No i udało się! Podczas żniw dwa tysiące dwudziestego piątego uchwyciliśmy na polskich polach pięć największych seryjnie produkowanych kombajnów zbożowych świata. Oto one. John Deere X dziewięć tysiąc sto to prawdziwa wydajność na poziomie stu ton na godzinę przy stratach rzędu jednego procenta przy dużej oszczędności paliwa dzięki systemowi Harvest Motion. Po czterech sezonach obserwacji możemy potwierdzić, że kombajny X dziewięć nawet przy wysokiej wilgotności plonu i na pagórkowatym polu płyną w łanie. Wysoką wydajność zapewniają dwa rotory o długości ponad trzy i pół metra i efektywnej powierzchni separacji wynoszącej dwadzieścia dwa i pół metra kwadratowego. Równie istotna jest szerokość kanału przepływu masy wynosząca jeden przecinek siedemdziesiąt dwa metra na całej długości maszyny. Kombajn napędza silnik marki John Deere o mocy siedmiuset koni mechanicznych. W gospodarstwie C G F P Wojnowo X dziewięć tysiąc sto znakomicie sprawdza się z przegubowym zespołem żniwnym z aktywnymi taśmami transportującymi o szerokości trzynastu przecinek siedem metra. Oczywiście na wysoką wydajność wpływają także zastosowane rozwiązania cyfrowe. Są to między innymi system, który automatycznie dostosowuje prędkość kombajnu do warunków pracy, zintegrowane zarządzanie przepływem materiału oraz pełna integracja z platformą John Deere Operation Center. Fendt Ideal dziesięć T to flagowy żniwiarz w ofercie koncernu AGCO. Wyrazisty design, najnowsze rozwiązania techniczne oraz zastosowane systemy automatyzacji pracy stawiają go w grupie najwydajniejszych seryjnie produkowanych kombajnów zbożowych świata. Ideal dziesięć napędza silnik marki M A N o mocy siedmiuset dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Za proces oczyszczania ziarna odpowiada system Dual Helix oparty na dwóch rotorach o średnicy sześćdziesięciu centymetrów i długości cztery przecinek osiemdziesiąt cztery metra. Kombajn mieliśmy okazję zobaczyć podczas pokazu polowego w gospodarstwie Agrade Jacewo, gdzie został dostarczony przez firmę Agrolmet. Absolutną nowością na polskich polach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku był Case I H A F dziesięć oparty na najnowszej wersji systemu Axial Flow. Ten kombajn mieliśmy okazję podziwiać podczas premierowego pokazu polowego na polach północnej Polski. Widoczny A F dziesięć wyposażony był w przyrząd żniwny F D dwieście czterdzieści pięć firmy MacDon o szerokości trzynastu przecinek siedem metra.
Nowego Case'a napędza silnik Cursor szesnaście o mocy siedmiuset siedemdziesięciu koni mechanicznych. Jak podkreślają przedstawiciele marki, kombajn został uproszczony konstrukcyjnie w stosunku do serii dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt, a rotor wydłużono do długości trzy przecinek sześćdziesiąt siedem metra. Aktualnie to największy model serii A F dostępny na polskim rynku. Mamy nadzieję, że nowości techniczne wprowadzone do serii A F będą kontynuacją sukcesów technologii pojedynczego rotora Axial Flow, którą wprowadzono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. C R jedenaście to zupełnie nowy, największy kombajn zbożowy marki New Holland. Maszynę pierwszy raz mogliśmy zobaczyć na oficjalnej premierze w trakcie żniw w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jednak dokładniej w warunkach polowych udało nam się przyjrzeć nowemu kombajnowi podczas żniw w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na polach C G F P Wojnowo, gdzie pracował usługowo. Trzeba przyznać, że kombajn z ponad piętnastometrowym przyrządem żniwnym marki MacDon robi wrażenie, jednak tak duża szerokość robocza oraz skomplikowana budowa ogromnego headera może nieco przerażać polskiego rolnika i usługodawcę. C R jedenaście napędza silnik Cursor szesnaście o mocy siedmiuset siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Wyposażony jest w dwa rotory o średnicy sześćdziesięciu jeden centymetrów i długości trzy przecinek sześć metra. Podczas projektowania modelu C R jedenaście założono zwiększenie wydajności, poprawę jakości ziarna i wydłużenie czasu pracy w stosunku do utytułowanego modelu C R dziesięć dziewięćdziesiąt. Czy to się udało? Naszym zdaniem kombajn ma ogromny potencjał, jednak trudno po pierwszym spotkaniu jednoznacznie stwierdzić wyższość modelu C R jedenaście. Claas Lexion osiem tysięcy dziewięćset Terra Trac systemem C M O S Automatic to ciągle największy kombajn niemieckiego producenta. Flagowego Lexiona mamy przyjemność obserwować na polach C G F P Wojnowo od pięciu sezonów. Widoczny Lexion pracuje z przyrządem żniwnym o szerokości dwanaście przecinek trzy metra i osiągnął w gospodarstwie status solidnej i sprawdzonej maszyny. Przypomnijmy, szerokość mocarni wynosi jeden przecinek siedem metra, a napędzany jest silnikiem M A N o mocy siedmiuset dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Jeśli chodzi o separację ziarna, wyposażony jest w system A P S Synflow Hybrid, Dwa rotory o średnicy czterdzieści cztery i pół centymetra i długości cztery przecinek dwa metra. Na targach Agritechnica tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć Claas, wprowadzając model czterysta osiemdziesiąt, wprowadził Lexiona na nowy poziom pod względem mocy, wydajności i komfortu. Dziś, po trzydziestu latach, cztery nowe serie nadal inspirują użytkowników na całym świecie. Maszyny dla farmera kropka p l. Do zobaczenia na polach w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym.